Siema, witam Was na kanale Strong Malwa. Jest to mój pierwszy vlog, więc proszę Was bardzo o wyrozumiałość. Skąd pomysł na prowadzenie kanału? Zacznijmy może od tego, kim jestem. Jestem mamą, żoną. Prowadzimy z mężem dwie firmy i fundację. Na moich social mediach dziewczyny zaczęły pisać, jak ja to wszystko łączę, jak ja daję radę. Więc chodźcie ze mną, pokażę Wam, jak to można zrobić i jak ja daję radę. Na moim kanale pokażę Wam, jak ja radzę sobie w cięższe dni, jak radzę sobie na co dzień, jak łączę swoje obowiązki domowe z obowiązkami w pracy. Słuchajcie, to nic trudnego, wystarczy tylko chcieć, a chcieć to móc. A ograniczenia są tylko w naszej głowie i ja jestem tego świetnym przykładem. Nieraz mi się nie chciało, nieraz nie miałam ochoty na nic, dopóki nie powiedziałam, że to, co robię, robię dla siebie i dla mojej rodziny. Zapraszam Was. Jesteśmy teraz w naszym biurze, gdzie prowadzę rozmowy z klientami odnośnie przeprowadzek, wyceniam ich przeprowadzki, a również tutaj powstają największe pomysły mojego męża dotyczące Siłaczy Pomorza. Mam tę przyjemność, aby powiedzieć Wam, że Puchar Polski Mechelinki odbędzie się już dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Żebyście sobie nie myśleli, że ja siedzę tylko w biurze. Jak ekipa ma wyjechać na przeprowadzkę, sprawdzam też nasze auta, czy są przygotowane. Okej, auto gotowe, chłopaki mogą śmigać na przeprowadzkę, a ja wracam do biura. Mówiłam Wam, że prowadzimy dwie firmy. Jedną z tych firm jest Żabka. Prowadzimy ją razem z mężem od ośmiu lat. Zabieramy szybko klucze i pokażę Wam, jak przygotowujemy się do otwarcia sezonu. Tak jak mówiłam, Żabki z mężem prowadzimy od ponad ośmiu lat. W tym roku czeka nas spore wyzwanie, bo będziemy prowadzili żabkę sezonową. Jesteśmy już w trakcie przygotowań, ale my lubimy wyzwania i na pewno uda nam się połączyć to wszystko i nie zabraknie czasu na sport, spędzanie czasu z dziećmi, rodziną i na prowadzenie biznesów. Kuba, <laughs> Natka.
Widzieliście już moje obowiązki i życie domowe. Teraz czas na przyjemności. Jesteśmy w siłowni, w którą razem z moim mężem włożyliśmy pełno energii, siły i miłości, aby trenować tutaj razem. Ja y, zaczęłam trenować sztuki walki, które skradły moje serce i będę teraz na tym się skupiała. Wiem, że nie będzie lekko, będą pewnie wzloty i upadki, ale nie poddaję się i dążę wyznaczonymi y, celami. Wy również, jeżeli macie swoje marzenia, nie poddawajcie się, niezależnie od wieku czy sytuacji, możecie dać sobie radę. Róbcie to małymi krokami, tak jak ja. Ja zaczynam swój trening, a Wy pomyślcie nad tym, co teraz powinniście zrobić.
Trzymaj się, kochanie, miłego treningu, pa, kocham ciebie.
Pa, ja Ciebie też. Zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę, a da mi to kopa do działania, a mam mnóstwo pomysłów i wszystko przed nami. Piszcie również w komentarzach, co Wy robicie, aby spełnić swoje marzenia i jak organizujecie swój czas. Pozdrawiam!